Siema, siema, z tej strony kellzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. <laughs> Sorry, powietrze ze mnie zeszło. Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator dwa chciałem powiedzieć. Nie, jedynka. Po siedmiu latach, więc warto obejrzeć coś nowego, w sensie coś starego w nowym wydaniu, czy coś takiego. Mam nadzieję, że będzie wam się fajnie oglądało, w razie czego wiecie, co zrobić. Dobra, no i to już jest tyle. Zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania, no i pozdro. To może zagrajmy sobie playtesta jednego, zróbmy na rozluźnienie atmosfery. Wow, dobra, to jest naprawdę niezły wyścig chyba. Dobra, na spokojnie, nie? Nie ma co się tutaj śpieszyć, bo tutaj można wdupić, a tego byśmy nie chcieli. Nie chcielibyśmy wdupić. O Jezu, się przestraszyłem, głupie autko. Dlaczego mi to robisz? Aha. A, to jest pierwszy ten, pierwszy lap. Yy, okrążenie nasze pierwsze to jest. Dobra, to na luzie. Ale to jest pierdalna muza, dlaczego? Dlaczego się w to wdupiłem? Nie no, głupio. Kompletnie głupio. Trzecie, okej, okej, okej. Ja nie wiem, my mamy tutaj jakieś życia, czy, czy o co tu chodzi? Czy to po prostu trzeba wygrać jakoś? Nie, ja nie wiem, czy w ogóle to się jakoś dziwnie ścina, czy to w oczach mi się po prostu tutaj coś jebie. O co tutaj chodzi? Nie wiem, ale jedziemy szybko. Szybciej się nie da, wychodzi na to. A tam była dziura. Gol! O, dwa tysiące pięćset czterdzieści cztery punkty. Jestem gwiazdą tej gry. O, no i proszę bardzo. Zarobiłem coś z tego. Co? <laughs> Dobre, dobre, dobre. A tutaj co? Martis Plungers. Okej, Martin będzie tutaj czyścił kible. Nie będzie czyścił kibli, bo mam od tego ludzi, więc nie potrzebuję jakiegoś reklamodawcy tutaj, tak naprawdę. To jest spoko, to jest atmosfera osiem. Kupmy. Nie wiem, czy będę tego żałował, czy nie, ale kupmy. I gdzie są te głośniki? O, o, o. Ej, dobra. To, to wygląda dobrze. To wygląda profesjonalnie. To wygląda jak taka mała pizzeria. Taka, wiecie, że na przykład idziecie sobie do, na, do pizzerii, nie wiem, no i tam sobie siadacie i macie takie, ej, no w sumie taka spoko pizzeria, taka mała pizzeria, ten, ale taka ten. Wiecie, o co chodzi? Taka zwykła. A to jest taka, nie dość, że taka mała, po prostu swojska pizzeria, tutaj drewno zabite deskami, wszystko z drewna w ogóle, pewnie te kaczki też z drewna są. I sobie myślicie, że kurde, to jest spoko, to jest mały biznes, ale taki rozwinięty animatronik, papierowe ludki, głośniki, które są chyba najdroższą rzeczą w tym całej, w tej całej pizzerii, ale no i macie takie fajnie, fajnie, fajnie tu, fajnie tu być. Dobra, na, no, z pewnością <laughs> tak by było właśnie. Dobra, spróbujmy może... Ej, możemy ulepszyć... Ej, to jest dobre. Dobra, róbmy to. Co to jest za zmiana? Co?
Ej, fajnie. Ej, dobra, to fajnie wygląda w sumie. Trochę te arcady mi nie pasują obok tego basenu. Ja bym przy takiej coś dodał tutaj jednak ryzyko, ale to nieważne. Spróbujmy może. Spróbujmy może przejść noc. Tamta była yy, za łatwa. My nie będziemy absolutnie w dupie przez to, ale... Ale cóż, Helpy nas trzyma w opiece, czy coś. O kurwa. To już się zaczyna? Naprawdę? Dlaczego? Dlaczego coś takiego się dzieje? Dobra, ja nie wiem. Zróbmy jeszcze jedno, bo ja, ja nie wiem. Dlaczego, dlaczego? Ja nie wiem, ja naprawdę nie wiem. Jak ktoś wie, jak się w to gra, weźcie mi napiszcie w komentarzu, proszę was, bo ja naprawdę nie wiem. Ja nie wiem. I co teraz? Co teraz? On się tu zaśmiał. Co mam zrobić? Halo. Gdzie on jest? Gdzie? I dlaczego? Dlaczego mi nie pokazuje? Ja nie rozumiem tego! Oj! Patrzę tu. Możesz sobie iść, możesz? Czy to był dźwięk? Czego to był dźwięk? Czego to był dźwięk? Co to znaczy? Co to było za piernięcie? Dobra, możesz tu iść? Hm? Dlaczego tam? Tutaj, na górę. Na górę. Nie. Może jednak. Może... Może jednak się przekonasz. Może... Potrzebujesz jednak przyjść na górę. Dlaczego? Gdzie? Dlaczego tam po lewej? Dobra, to jest debil. Idę robić kolejne. Nie, bo ja nie wiem. Ja nie wiem. Ja po prostu nie wiem, nie rozumiem. Najgorsze jest to, że jak ja to przejdę... Czy najgorsze? No można powiedzieć, że najgorsze. Ale też w sumie z jednej strony nie takie najgorsze. Ale wciąż najgorsze jest to, że nawet jeśli to przejdę, to na jakimś mega farcie. I co to znaczy wtedy? Że przechodzę to na mega farcie.
Nic to nie znaczy. Absolutnie nic to nie znaczy. Co ja mam zrobić? Żeby on przyszedł tam. No dobra, jest tam. I co? I teraz jakby tutaj siedział, to przyjdzie... No i gdzie on tam polazł na górę? Jak na niego nawet nie działają te dźwięki, ja nie rozumiem. Dlaczego? Co to ma być? Ja nie wiem. Ja, ja naprawdę nie wiem. Ja naprawdę chciałbym wiedzieć, ale ja nie wiem. No i gdzie on jest? Nie wiem. Idę robić kolejne rzeczy, bo ja nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ja, ja sobie, ja sobie tutaj będę na powoli robił, ale... Mm. Mogę coś kupić? Jakiegoś printera szybszego czy coś? Nie, nie mogę. Aha, okej, spoko. Ja nie wiem. Ja nie wiem, co ja tutaj mam robić. Bo co ja tutaj robię źle? To jest pytanie. No i co? To skanuje i skanuje i nie może przeskanować tego. To jest, to jest głupie. To jest jeszcze takie głośne. Wywalam, wywalam to. Wywalam yy, ochładzanie jakiekolwiek. Bo to nie jest tego warte. Jak ja nawet słuchu nie mam przez to. Około jedenaście stopni zajmuje wydrukowanie jednej rzeczy. Słyszałem to. Słyszałem. Bardzo wyraźnie. Bardzo wyraźnie. No i co? Ja nie wiem. Ja mam jakiekolwiek tutaj coś. Nie mam żadnej informacji. Ja nie wiem, co mam robić. Serio, po prostu nie wiem. I dlaczego? Nie wiem. Nie wiem po prostu. Proszę was. Mogę się dowiedzieć, gdzie on jest. Gdzie on kurwa jest? Ja nie wiem. Jego nie ma nigdzie. Po prostu go nie ma nigdzie. No przyszedł i się rozpłynął. Jak? Jak? Nie.
Ja nie wiem, czy ja mam tutaj patrzeć, czy nie. Ja nie wiem, czy on tutaj jest. Nie wiem, czy on gdziekolwiek jest. Nie rozumiem. No nie rozumiem. Po prostu. Okej. Okay. Co to pierdło? Czemu coś znowu pierdło? On się gdzieś przemieścił, że piernął? Nie, nie wiem. Dobra, nie wiem, wychodzę stąd, bo ja nie wiem, nie rozumiem. Ja nie wiem. Gdzie? Kiedy on, gdzie on był? Czemu? Czemu? O Jezu.
Before you is an animatronic found in the back alley. We are unsure of its origins. It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it as salvage. If you choose to, you can throw it back into the alley where you found it and forfeit payment. Please make your choice now.
Jasne, że chcę go przygarnąć.
You have chosen to proceed with the maintenance checklist.
Ale będę w dupie, ale on mnie zabije.
Remember, use your company-issued taser to return the animatronic to a neutral state if you feel that it's becoming unstable or aggressive.
Ale on mnie zniszczy. Nie, chyba nie jestem na to gotowy.
You can only use it three times before it begins to damage the animatronic and decrease its value.
Dobrze, dobrze. Przechodź do rzeczy.
Begin audio prompt in three, two, one.
Yy...
Document results.
Od razu, tak?
Begin audio prompt in three, two.
Zginę! Zginę, głupio. Będzie koniec. Będzie koniec. Koniec.
Document results.
To jednak było tak, a tutaj... No co?
Begin audio
Dlaczego on od razu się patrzy? Przecież...
prompt in three, one.
Zginę. Zginę głupio. Zginę głupio i marnie. I do dupy. Słabo. Będzie koniec.
Document results. Begin
Mm. Kurwa, a on mnie zniszczy. On mnie za... Ale on mnie zaraz zabije.
audio prompt in three, two, one.
On mnie zaraz zabije. Koniec. Będzie koniec.
Document results.
Pewnie, pyk.
Begin audio prompt in three, two, one.
Nie ruszył się. W ogóle jak to jest dziwne. To, to wygląda jak jakieś przesłuchanie z Springtrapa, nie? Że ten co coś tam sobie zabijał dzieci, w ogóle go przenieśli i nagle masz, sobie popatrz na niego z bliska. Mega. Nie. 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 Sorry.
Document results.
O, yy, ten. Dokument.
You have completed the maintenance checklist and may proceed
Dobra, ja nie wiem, czy ja mam go strzelać tym prądem. No, może jakbym nie strzelił, to bym miał tysiąc, to miał pięćset. Gówno.
with the salvage.
Ja nie wiem, czy można, czy nie można, no bo jak on jest tutaj ten już ostatni...
Well done. End tape.
A, nie wiem.
What a deceptive calling. I knew it was a lie the moment I heard it, obviously, but it is intriguing nonetheless.
On mnie zabije. On mnie zabije. I tak mnie, on i tak mnie zabije. To będzie koniec. osiemdziesiąt siedem wizytorów! Ja nie mogę. No i pozwy? Okrągłe zero. Zero, okrągłe zero pozwów, rozumiecie? Zero pozwów. No i co? Możemy kupić sobie jakiegoś animatora... Nie? Mhm. Bo to są mid-size animatroniki. Mhm. Takie sceny nie kosztują najwięcej. Więc może kupmy sobie sobie, sobie... To nie jest animatronik, okej, on się tam nie zalicza. Więc y, świnia... Y, Netbear spoko jest, ale to chyba, chyba hippo. Chyba hippo. O, i mamy kolejną super rzecz. Nową scenę. I na cztery heavy animatroniki. Czyli na te z tych, tak? Tak. Rockstary. Foxy byłby spoko. Foxy byłby spoko, mimo że ma ryzyko. Foxy byłby spoko, ale już nie wydajemy tych pieniędzy, bo to się przyda. A na co? Dowiecie się w następnym odcinku, kiedy tylko wrzucę. I co? Mamy animatronika nowego. Fajnie. <laughs> I nic więcej nie mamy. No, także, także, tak, także to tyle. Także, jeśli ten film wam się spodobał, to zostawcie miłą łapkę w górę, miły komentarz oraz miłego suba z dzwonkiem, żeby dostawać wszystkie powiadomienia z tego kanału, bo to jest najważniejsze na całym świecie i każdy doskonale o tym wie. A ty jeśli nie wiesz, to już wiesz. No i co? Dzięki za oglądanie. Pizzeria Freddy'ego Fazbeara wyprodukowana przeze mnie, jak na razie jest spoko. Po siedmiu latach ta gra wciąż ma w sobie coś zupełnie innego dla mnie, bo Ja się sram tak tej gry, ja totalnie, nie wiem, nie czuję w ogóle, że jak przechodzę te noce, to żebym robił je tak, jak powinno się je przechodzić. Tylko mam takie coś, że wydaje mi się, że robię to totalnie od dupy strony i źle i, i nie wiem w ogóle, nie wiem, nie wiem no w ogóle co tam się dzieje. Także jak wiecie coś, to piszcie w komentarzach, może jakieś porady czy coś do tej gry, bo ja kompletnie tutaj, jeśli chodzi o tę część FNAFa, jestem zielony, jak moc Lloyda z Ninjago. Zielona. Ja też jestem zielony. Dobra, także to już jest tyle. Na razie cześć, siema i do następnego odcinka z tej wspaniałej gry. Adios.